Ciao a tutti. Kolejne użycie cząstki ci, tutaj w formie ce, w sformułowaniu farcela. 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 Farcela to jest czasownik. Oczywiście użycie jest idiomatyczne i oznacza poradzić sobie, dać radę, zdołać coś zrobić, a fare qualcosa, coś zrobić, poradzić sobie z czymś. Farcela, dać radę coś zrobić. Co my tu mamy? Mamy czasownik fare, czyli robić, zrobić, plus cząstka ci, plus zaimek la. Ten zaimek la pozostaje nienaruszony. Patrzmy na ci. Ci tam, gdzie spotyka zaimki takie jak la, tam zamienia się w cze. Farcela. I przykład. Ce la faccio a venire stasera. Ce la faccio a venire stasera. Dam radę, zdołam przyjść dzisiaj wieczorem. Ce la faccio, dam radę, zdołam, a venire stasera, przyjść dziś wieczorem. Ewentualnie non ce la faccio, non ce la faccio, nie dam rady, nie zdołam, nie uda mi się. Non ce la faccio a venire stasera. Non ce la faccio a venire stasera. Ce la faccio, dam radę, uda mi się, zdołam coś zrobić. I przeczenie non ce la faccio. Jak pewnie widzicie, faccio, io faccio, tak? Pierwsza osoba. Io faccio. Ce la faccio, ja dam radę. Ważny w tym momencie jest czasownik fare. W tym czasowniku farcela, który ma właściwie znaczenie idiomatyczne. I czasownik fare ważny jest dlatego, że to on będzie odmieniany. Na ogół on. Czyli io ce la faccio, ja dam radę. Tu ce la fai, ty dasz radę, ty zdołasz. Lui, lei ce la fa, on, ona da radę, zdoła. Faccio, fai, fa. I liczba mnoga. Noi ce la facciamo, my damy radę, my zdołamy. Voi ce la fate, wy zdołacie, wy dacie radę coś zrobić. Loro ce la fanno, oni dadzą radę, oni poradzą sobie z czymś i tak dalej. Tak? A więc, aby posługiwać się czasownikiem farcela, powinniśmy znać odmianę czasownika fare i używać słówek ci oraz la według tego schematu. Zastosowania. Wyobraźmy sobie, że taszczymy walizkę i ktoś chce nam pomóc. Możemy podziękować w ten sposób. Grazie, ce la faccio, tak? Ce la faccio, grazie. Poradzę sobie. Dziękuję, poradzę sobie. Lub inna sytuacja, gdzie mówimy ce la faccio da solo, grazie. Poradzę sobie sam, tak? Ce la faccio da solo. Ce la faccio da solo. Zrobię coś samemu, samodzielnie.
Jedno z użyć farcela to farcela da soli, czyli zrobić coś samemu. Da soli tutaj znaczy sami to zrobimy, tak? Da soli, samodzielnie, my sami to zrobimy, czyli liczba mnoga. Ale kiedy mówimy we własnym imieniu, to powiemy ce la faccio da solo, ewentualnie ce la faccio da sola, tak? Sam, zrobię to sam, zrobię to sama. Ce la faccio da solo, ce la faccio da sola. Ten czasownik jest bardzo często spotykany i najczęściej można go na przykład usłyszeć w takich konfiguracjach. To są przykłady. Non ce la faccio a fare, non ce la faccio a fare, co znaczy nie dam rady, nie poradzę sobie a fare, żeby coś zrobić. Non ce la faccio a fare. Non ce la faccio a fare tutto, na przykład nie dam rady zrobić wszystkiego. Dalej. Non ce la faccio a scendere, non ce la faccio a scendere, nie dam rady zejść z jakiejś wysokiej górki, ze schodów. Scendere, zejść. Non ce la faccio ad arrivare in tempo, non ce la faccio ad arrivare in tempo. Nie dam rady zdążyć na czas, nie dam rady przyjechać na czas. Arrivare in tempo, zdążyć przyjechać na czas, przybyć na czas i tak dalej. Non ce la faccio ad arrivare in tempo. Proszę zobaczyć, po farcela, non ce la faccio, ce la faccio, mamy prepozycjone semplice a plus czasownik. Non ce la faccio a fare, a fare, a scendere. W momencie, kiedy prepozycjone a spotyka się z samogłoską, najczęściej zamienia się na ad, aby wymowa była łatwiejsza. Non ce la faccio ad arrivare in tempo. Dalej. Non ce la faccio ad uscire stasera. Non ce la faccio ad uscire stasera. Uscire stasera, wyjść dziś wieczorem. Czyli non ce la faccio ad uscire stasera. Nie dam rady wyjść dziś wieczorem. Non ce la faccio ad aprire, ewentualnie a chiudere la finestra. Czyli nie dam rady otworzyć okna, nie dam rady zamknąć okna. Non ce la faccio ad aprire, nie dam rady otworzyć. Non ce la faccio a chiudere la finestra. Nie dam rady zamknąć okna. Oczywiście wszystkie te sformułowania nie muszą występować w przeczeniu, mogą występować jako twierdzące. Ce la faccio a fare, ce la faccio a scendere, ce la faccio ad arrivare in tempo, ce la faccio ad uscire stasera, ce la faccio ad aprire, ce la faccio a chiudere la finestra. Ce la fai a superare l'esame di guida? Ce la fai a superare l'esame di guida? Dasz radę, uda ci się zdać egzamin na prawo jazdy. Superare l'esame to jest zdać egzamin. Superare l'esame. L'esame di guida to jest egzamin na prawo jazdy. I tu pytanie wygląda tak. Ce la fai?
Dasz radę? Ty, tak? Ty dasz radę? Ce la fai? Odpowiedź być może ce la faccio. Dam radę, daję radę. Mamy tutaj czas teraźniejszy fai, faccio, który spełnia funkcję mówienia o przyszłości, tak? Ce la fai a superare l'esame di guida. Czy dasz radę zdać egzamin na prawo jazdy? Mówimy o przyszłości, ale możemy użyć czasu teraźniejszego bez problemu. Ce la faccio, ce la faccio, dam radę, uda mi się, zdołam, tak? Jako że jest to czasownik, może mieć też formy innych czasów, na przykład czas przyszły. Ce la farai, ce la farai, zrobisz to, to jest czas przyszły, tak? Dasz radę to zrobić, tak? Uda ci się to zrobić. Ce la farai. Odpowiedź w czasie przyszłym ce la farò, sì, ce la farò, tak, dam radę to zrobić, uda mi się. I czas przeszły, teraz uwaga, ce l'hai fatta, ce l'hai fatta, to jest pytanie, czy udało ci się to zrobić, ce l'hai fatta, zaraz wszystko wyjaśnię. I odpowiedź, ce l'ho fatta, ce l'ho fatta, sì, ce l'ho fatta. Tak, udało mi się to zrobić, tak, dałem radę, tak, zdołałem. Ce l'ho fatta, ce l'ho fatta, sì, ce l'ho fatta. Gdy używamy czasownika farcela w czasie przeszłym, to wygląda on na ogół tak. Io ce l'ho fatta, czyli ja mam ją zrobioną. Ja mam ją zrobioną. Mamy ce la plus odmiana czasownika avere plus fatta. To są najczęstsze formy, jakie możecie spotkać. Popatrzcie, to jest odmiana czasownika fare, il passato prossimo. A więc ce l'ho fatta. Tu ce l'hai fatta. Ty zdołałeś, zdołałaś to zrobić. Lui, lei ce l'ha fatta. Lui, lei ce l'ha fatta. On, ona zdołała, zdołał to zrobić. Udało mu się to zrobić. To, co tutaj widzimy, lo, l'hai, la, to są formy czasownika avere. Czyli mamy odmianę czasownika posiłkowego avere plus fatta. Participio passato, fatta. Tak po prostu wygląda ten czasownik w odmianie w czasie przeszłym. Akurat w czasie przeszłym prostym, passato prossimo. I dalej liczba mnoga. Noi ce l'abbiamo fatta. Noi ce l'abbiamo fatta. Czyli nam udało się to zrobić. Voi ce l'avete fatta. Voi ce l'avete fatta. Wam udało się, daliście radę to zrobić. Z czymś daliście sobie radę. Loro ce l'hanno fatta. Loro ce l'hanno fatta. Oni poradzili sobie z tym.
Po pierwsze, zwracam uwagę, że w czasie przeszłym używamy form avere odmienionych, ce l'ho, ce l'hai, ce l'ha i tak dalej. Po drugie, fatta, participio passato. Słówko fatta, zrobiona, tak, pozostaje niezmienione. Kończy się na a. Popatrzcie, farcela, tak, farcela, forma fatta żeńska jest związana z zaimkiem la. Bardzo często możecie się spotkać z wyrażeniem właśnie w czasie przeszłym prostym. Ce l'abbiamo fatta, udało nam się, ce l'abbiamo fatta. Wygraliśmy mecz, wygraliśmy siedem meczy, zdobyliśmy puchar. Ce l'abbiamo fatta, czyli niezależnie czy ten mecz był jeden czy sto, powiemy ce l'abbiamo fatta. Udało nam się, zdołaliśmy to zrobić, dokonaliśmy tego. Ce l'abbiamo fatta. I rozwinięcie tematu. È stato difficile, è stato difficile. Było ciężko. Ma ce l'ho fatta, ma ce l'ho fatta. Ale dałem radę, tak? È stato difficile, ma ce l'ho fatta. Było ciężko, ale udało mi się. È stato difficile, ma ce l'abbiamo fatta. Było ciężko, ale daliśmy radę. Alla fine. Można powiedzieć alla fine. W końcu, w końcu daliśmy radę, w końcu dałem radę. È stato difficile, ma ce l'ho fatta alla fine. Ma alla fine ce l'ho fatta. Ale w końcu dałem radę. Teraz utarty zwrot non ce la faccio più. Non ce la faccio più. Już nie mogę, już nie dam rady. Powiemy tak, gdy mowa o czymś, co już jest nie do zniesienia. O sytuacji, która już jest dla nas nie do zniesienia. Non ce la faccio più. Już nie mogę tego dłużej robić. Już nie dam rady, bo na przykład jestem zmęczony. Albo mam czegoś po dziurki w nosie. Tak? Możecie to usłyszeć bardzo często. Non ce la faccio più. Spero di farcela. Spero di farcela. Mam nadzieję. Spero di farcela, że zdołam, że uda mi się, że dam radę coś zrobić. Sono convinto di farcela. Sono convinto di farcela. Jestem przekonany. Sono convinto. Ewentualnie sono convinta, tak? Jestem przekonana. Sono convinta di farcela. Że uda się, że zdołam, że da się coś zrobić, że jest to w moim, w naszym zasięgu. Dalej. Sono in grado di farcela. Sono in grado di farcela. Jestem w stanie. Sono in grado, jestem w stanie. Tak? Essere in grado, być w stanie coś zrobić. Sono in grado di farcela. Jestem w stanie poradzić sobie z tym, zrobić to, dać radę, zdołać. I dalej. Sono riuscito a farcela. Sono riuscito a farcela. Czyli udało mi się poradzić sobie z tym, dać radę. Udało mi się dać radę. Sono riuscito znaczy poradziłem sobie, wybrnąłem z czegoś, dałem radę również. Udało mi się.
To zdanie mówi nam o czymś, co już nastąpiło w przeszłości. Riuscire, riuscire a fare qualcosa, riuscire oznacza poradzić sobie, dać radę. Riuscire. Ma participio passato riuscito, ewentualnie riuscita, czyli riuscire, no i odmienia się z essere, jak widzimy. Sono riuscito, tak? Czyli dałem radę. Riuscire a fare qualcosa. Dać radę, coś zrobić. Sono riuscito oznacza udało mi się. Sono riuscito a farcela. Udało mi się poradzić z tym, zrobić to, dokonać tego. I na koniec jeszcze jedna sprawa. Popatrzmy na zdanie. Penso di poter farcela. Penso di poter farcela. Oznacza myślę, penso, di poter, że można, że mogę. Mamy czasownik potere, móc, tak? Penso di poter farcela. Poradzić sobie z tym, dać radę i tak dalej. Penso di poter farcela. Możecie czasem usłyszeć rozmaite kombinacje typu penso di potercela fare, potercela fare. Kombinacje przeprowadzone na farcela. I teraz tak, co to znaczy penso di potercela fare? To znaczy to samo, co penso di poter farcela. Język włoski daje możliwość takich kombinacji. Chodzi o to, abyście się nie przestraszyli, widząc lub słysząc coś podobnego, tylko odpowiednio to skojarzyli. A więc penso di potercela fare, penso di potercela fare. Myślę, że można dać radę. Potere łączy się tutaj z ce la i zostawia fare samo, ale to wszystko razem odnosi się do farcela. I inna wersja. Ce la posso fare in dieci minuti, ce la posso fare in dieci minuti. Mogę, posso, tak? Posso, io posso, mogę. Ce la posso fare in dieci minuti. Mogę sobie z tym poradzić dziesięć minut. Tak to rozumiemy. Potercela, ce la posso. Potercela to jest bezokolicznik, potere plus te elementy, które zabraliśmy od farcela. Ce la posso, tak? Ce la faccio, ce la posso, ce la posso fare, to jest jakby całość. Fare pozostaje ogołocone z tych ce la, ale pozostaje. Nie można o nim zapomnieć. Penso di poter farcela, penso di potercela fare, ce la posso fare in dieci minuti, ce la posso fare in dieci minuti. Najważniejsze jednak, aby zapamiętać, że farcela przede wszystkim polega na odmianie czasownika fare, czyli ce la faccio, ce la fai, ce la fa, ce la facciamo, ce la fate, ce la fanno, a w czasie przeszłym prostym dokonanym polega na odmianie czasownika avere. Ce l'ho fatta, ce l'hai fatta, ce l'ha fatta, ce l'abbiamo fatta, ce l'avete fatta, ce l'hanno fatta.
I to, co najprawdopodobniej najczęściej usłyszycie albo powiecie, to ce la faccio, io ce la faccio, ce la facciamo, noi ce la facciamo, ce l'ho fatta, ce l'ho fatta, ce l'abbiamo fatta, ce l'abbiamo fatta. To by było na tyle, jeśli chodzi o farcela. Vi ringrazio, grazie, ciao, ciao, ciao.